Ile wydawać na kampanie płatne? Ja nazywam się Maciej Korzewa, to jest kanał Platformy Przedsiębiorców i dzisiaj odpowiemy sobie na to bardzo trudne pytanie, czyli ile wydawać na kampanie reklamowe. Żeby zdiagnozować, jakie budżety trzeba wrzucić do kampanii reklamowych, no to bardzo ważne by było, żeby znać Twój cel, jaki chcesz osiągnąć dzięki marketingowi. Bardzo często ludzie odpowiadają na pytanie, no dobra, no a jaki mamy przydzielony na to budżet? Nieograniczony. Jeżeli wrzucimy złotówkę i wyciągniemy z tego dziesięć, no to mam nieograniczoną ilość pieniędzy. Okej. No i teraz musimy wiedzieć, żeby uruchomić konkretnie kampanie reklamowe, no to z poprzednich odcinków wiemy, że musi być zrobiona strategia, podpięta analityka, no i ruszamy z reklamami. Bardzo często widzę, że osoby chcą wrzucać bardzo niskie budżety, żeby zobaczyć, jak będzie działała ta kampania. I to podejście jest jak najbardziej ok. Jednak no nie przesadzałbym tutaj z maleńkością tych budżetów, ponieważ algorytm działa w taki sposób, że musi po prostu nauczyć się pewnych zachowań Twoich odbiorców. Jak to działa? Jeżeli masz odpowiednią komunikację i dzięki temu Twoi potencjalni klienci zatrzymują się na Twoim komunikacie, bo jest on interesujący i odpowiada na ich problem, no to algorytm w pewien sposób sczytuje to i mówi, aha, okej, czyli tego typu osoby są zainteresowane jego treściami. Czyli ja na podstawie tak zwanych plików cookies, które pewne, zapewne są dla Ciebie znane, które akceptujesz, kampania reklamowa klasyfikuje poszczególne osoby, dokładnie wie, jakim samochodem jeździsz, ile masz lat i tak dalej. I dzięki temu jest w stanie coraz precyzyjniej docierać do klientów. Oczywiście są jeszcze inne ustawienia i tak dalej, więc to jest na odcinek bardziej techniczny. Dzisiaj odpowiedzmy sobie na pytanie, jaki mamy cel. Jeżeli mamy odpowiedni target klienta i wiemy, że potrzebujemy na przykład dziesięciu klientów dziennie, żeby nasi handlowcy osiągnęli skuteczność na poziomie dziesięć procent, No to kiedy puścimy sobie kampanię reklamową i okaże się, że leada mamy za sto złotych, no to wiemy, że dziennie powinniśmy wydawać tysiąc złotych, żeby mieć tych leadów dziesięć, a na koniec dnia skuteczność w postaci jednego klienta. Czy jesteśmy w stanie to określić od razu? No nie, no bo musimy pewne elementy przetestować. Jeżeli zapytasz mnie, czy współpracowałem już z jakąś firmą, to ja Ci mogę odpowiedzieć, czy tak lub nie. No i dla wielu osób jakby potwierdzenie tego, że już byliśmy w jakiejś branży, jest, no okej, dobra, to z nimi będziemy działać. A jeżeli nie, no to prawdopodobnie się nie znają. Co raczej e, według mnie jest nieprawdą, ponieważ my jako agencja ustalamy pewną ścieżkę i we współpracy z Tobą planujemy, jak wygląda droga zakupowa Twojego klienta i na podstawie tego dostosowujemy odpowiednie działania. I teraz wspominam o tym dlatego, że jeżeli ja Ci pokażę wyniki jakiejś innej firmy, no to zaraz okaże się, że u Ciebie od razu takich wyników po prostu nie ma. No i pojawia się frustracja, zdenerwowanie, więc musimy być świadomi tego, że jeżeli nasza mm, widoczność w sieci to jest dopiero początek, no to musimy mieć taki budżet na rozpoznawalność, później na generowanie leadów, na remarketing, no i przede wszystkim na testy. Ja w swoich komunikatach, kiedy dodałem tylko i wyłącznie dwie rzeczy. Przedsiębiorco, jeżeli posiadasz zespół, wszystko się zmieniło. Od razu zaczęły docierać do mnie konkretne firmy, w których faktycznie jesteśmy w stanie się wykazać. Wcześniej, kiedy mówiłem, że jestem w stanie zwiększyć Twoją sprzedaż i tak dalej, i tak dalej, odzywały się wszystkie firmy, które no po prostu nie miały pieniędzy. I one dzięki temu napędzają największe agencje w Polsce, które sprzedają pakiety w postaci tam załóżmy tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące złotych. Oni za te pieniądze generują, generują jakieś tam działania, które zazwyczaj nie przynoszą żadnych efektów. No a ja, dla mnie to była bardzo duża strata czasu, żeby oddzielać te e, firmy. No a wystarczyło tylko i wyłącznie mieć odpowiedni komunikat. No ale wcześniej musiałem stworzyć mnóstwo kampanii, które powodowały, że po prostu przepalałem ten budżet w pewien sposób.
I to jest ok, bo doszliśmy do pewnego wniosku i dzisiaj to się zwraca. Więc jeżeli nie masz przetestowanych komunikatów, no to znowu musisz wiedzieć, że takie, taki budżet jest po prostu potrzebny. No ale to ile w końcu wydawać, bo trwa już to nagranie chwilę. No to jest bardzo ciężko odpowiedzieć. Na dzień dzisiejszy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku my wydajemy około dwunastu do piętnastu tysięcy miesięcznie, dlatego że no, nie mamy jakby tutaj więcej możliwości przerobowych. Zresztą uruchomienie takich projektów to, to też nie jest hurtownia, tutaj trzeba później odpowiednich ludzi przydzielić do tego, więc nie da się tego tak mocno skalować. Bardzo rzadko spotyka się firmy, które mówią, o nie, stop, za dużo. Z reguły jest problem, że tych klientów jest za mało. Dlatego jeżeli masz budżet, ja bym zaczynał od kwot rzędu pięciu do dziesięciu tysięcy. Oczywiście to musi być wszystko odpowiednio podzielone na Facebook, Google, LinkedIn i znowu zależy to wszystko od tego, jak będzie wyglądała strategia, do kogo będziemy chcieli docierać i trzeba to w odpowiedni sposób skomponować. Jeżeli zaczyna nam wszystko dobrze działać, widzimy, że są rezultaty, koszt pozyskania klienta jest odpowiedni, nasze lifetime value klienta pra-, mówi nam, że prawdopodobnie to, że idziemy na lekkiej stracie, spowoduje pó-, później, że klient i tak zostawi u nas więcej pieniędzy. No to to jest dobry moment, żeby powoli zacząć skalować ten biznes. Dzięki kampaniom reklamowym możemy mądrze rosnąć, możemy zwiększać budżet, mieć więcej leadów, dzięki czemu możemy zatrudnić kolejne osoby, no i nasz biznes po prostu jest coraz większy. Mam nadzieję, że w taki sposób odpowiedziałem na Twoje pytanie, dlatego jeszcze raz podsumuję. Wchodzić z budżetem tysiąc złotych i bać się, że nic z tego nie będzie, albo są to ostatnie pieniądze pożyczone, ach, to w ogóle no, nie rozmawiajmy o takich kwestiach. Więc musi być konkretny budżet na testy i na konkretne działania. Dzięki za dzisiaj. Hej!